Siemandero, ja jestem GHexu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj chciałbym pokazać wam, jak stworzyć własną cywilizację do Age of History dwa. Jeszcze przed rozpoczęciem zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału oraz zalajkowania filmu, mnie to bardzo wspiera. Napiszcie też komentarz, z czego zrobić następny poradnik, może dzisiaj drugi się pojawi, ale chociaż trochę wątpię, może troszeczkę ym, tak się zlituję i zrobię te dwa poradniki, tylko napiszcie, jaki zrobić, bo wtedy będę wiedział. No to co? Zapraszam was do oglądania. No to pierwsze co robimy, musimy wejść w Age of History dwa, no to to już wszyscy wiecie. Musimy wejść w edytor, stwórz cywilizację. Jak widzicie, możemy tutaj stworzyć własną cywilizację, stwórz nową cywilizację. Mamy tutaj flagę i nazwę cywilizacji. Tu na przykład nazwijmy sobie ją na odcinek, niech będzie. Zapisz. Tutaj dostosuj flagi, klikamy, żeby sobie dostosować flagę. Tutaj sobie wybieramy jakąś na-, taką najłatwiejszą, fajną flagę. Niech będzie ta na przykład. Tutaj środkowe musimy, możemy sobie zmieniać jako tło całego tego naszego, całej naszej flagi. Ja sobie zmienię w sumie na czerwony. Tutaj mamy kolor tego czerwonego paska z tyłu, tego, em, niebieskiego, czyli taka Tajlandia, typu Tajlandia, co nie? Tylko musiała być trochę inna flaga. No to na przykład to sobie weźmiemy na kolor różowy. A tutaj mamy trzecią belkę i wybieramy tutaj kolor biały. Taka Austria nam powstała. Na zdrowie! Możemy też dodać nowe pokrycie. Nie musimy, ale możemy. Zaznaczymy sobie, żeby był na przykład czarny, jaki kolor chcecie. I tu sobie wybieramy. I jest ich naprawdę dużo, więc można całkiem się fajnie pobawić w jakieś, e, fajne jakby historie czy coś takiego. Ja na przykład wybiorę sobie taki X-ik, zwiększę go sobie tak do osiemdziesięciu pięciu procent. Wydaje mi się, że będzie dobrze w środku Y, w środku X i będzie idealnie na środku. Teraz sobie wracamy. Kolor cywilizacji musimy sobie wybrać. Oczywiście możemy sobie patrzeć na te prowincje. I na przykład m-, kolor mojej cywilizacji niech będzie coś takiego. Zamykamy. I większość też nie wie, czy te beretki coś zmieniają. Nie zmieniają nic, więc jakby nic nie musi się tutaj zmieniać. Zapisz. I teraz idziemy do mm, tworzenia scenariusza. Stwórz scenariusz. Na przykład współczesny świat sobie wejdziemy. Dobrze. I na przykład stwórzmy sobie to tutaj gdzieś Fra- we Francji. Dodać cywilizację. Wpisujemy nazwę naszej cywilizacji nowo stworzonej, czyli na odcinek. Mamy na przykład komunizm i tak dalej. To już w innych poradnikach, w innym poradniku możecie wiedzieć, jak zmienić wtedy flagę. A teraz mi się po prostu tego nie chce robić. Bierzemy to. To sobie zaznaczam zawsze często tak. I malujemy Kiedy nasz, pora- kiedy nasz scenariusz już zapisaliśmy z tym nowym państwem, klikamy gry i nowa gra. Yy, I teraz tak, powinniśmy mieć to tutaj. Oczywiście mamy naszą nową cywilizację. I naprawdę jest dobrze. Więc dzięki wszystkim za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Mam nadzieję, że pomógł tam paru osobom. Oczywiście napiszcie w komentarzach, jaki następny poradnik chcecie. Może zrobię dzisiaj drugi. Ale no nie, nie musi być to prawdopodobne. Zachęcam do subskrybowania i zostawienia łapeczki tam na dole. Dzięki. Hej!